Na dziedzińcu Centrum Protestanckiego w Świdnicy. Oczywiście tam ten wielki, słynny kościół, budynek, gdzie ponad siedem i pół tysiąca ludzi mogło się zbierać na czytanie Biblii, śpiewanie, modlenie się, wychwalanie Jezusa Chrystusa. Tutaj mamy z kolei makietę tego, zobaczcie, no takiego też przypominającego miasto luterańskiego ośrodka. Przypominam, że wtedy groziła im śmierć za wyznawanie wiary w Jezusa Chrystusa. Ale co ciekawego chciałem wam pokazać na tej makiecie. Kościół, oczywiście dzwonnica w tym miejscu, ponieważ katolicy nie zgodzili się, żeby była wieża kościelna, ale pies, no tam i tak dalej. To jest bardzo ciekawy budynek. Za chwilę do niego podejdziemy, ale chcę, żebyście zobaczyli go w kontekście. Tam był cmentarz, a to, jak myślicie co? No tak, zaczątek Uniwersytetu Biblijnego, czyli chrześcijańskie, protestanckie liceum. Przejdźmy do niego. Budynkiem szkoły, szkoły średniej, liceum protestanckiego w Świdnicy przy Kościele Pokoju. Ale teraz przenieśmy się do chwili obecnej. Gdzie katokomuna, gdzie biskupi katoliccy, gdzie papież Franciszek, w jakich segmentach społeczeństwa jest najbardziej czczony, najbardziej są poważani. Otóż jest to najmniej wyedukowany element społeczeństwa. Czym ktoś ma niższe wykształcenie, czym ktoś jest biedniejszy, tym bardziej popiera Kościół katolicki. Dlatego protestanci wiedzieli, że bronią przeciwko zabobonowi i ciemnocie katolickiej jest właśnie edukacja i praca zarobkowa. Dlatego wspólnoty protestanckie czym się cechują? Zaraz musi być szkoła, żeby ludzie uczyli się czytać, żeby samodzielnie uczyli się rozumieć Biblię, żeby uczyli się logicznego i samodzielnego myślenia. A potem zorganizowana praca, dobrze zorganizowana społeczność czy potem państwo, niskie podatki, wielka wolność i solidarność międzyludzka, żeby razem pomagali sobie w, także w biznesie. Dlatego społeczeństwa protestanckie zawsze były wysoko wyedukowane i bogate. Zaprzeczeniem ich były społeczeństwa religijne Wschodu, czyli Cerkiew prawosławna i Cerkiew rzymska.